Siemanko, witam wszystkich. Dziś na patelni idzie kolejny Autoland, Autohaus, jak tam wolicie, komis. Samochody używane. Podkreślam niemiecki, niemiecki autokomis, bo tureckie to są takie małe i przeważnie są płoty i pozamykane jest to. Także tutaj już też dawno nie byłem, odwiedzę tutaj, zobaczymy, jakie ceny tutaj mają. Zapraszam na materiał. A na pierwszy rzut idzie Volkswagen Golf jeden sześć dwa tysiące dziewiąty, cena cztery tysiące dziewięćset. Szukam przebieg, ale niestety nie widzę. Tak wygląda. No nie, nie znalazłem przebiegu. Patrzymy tu następny Seat. A Seacik jest z dwa tysiące trzynastego. Całe sześćdziesiąt P S-ów ma. jeden przecinek zero i cena sześć tysięcy pięćset za takiego cytrynowego Seacika. Słuchajcie, znalazłem przebieg. <laughs> Ho, ho. Czyli cofniemy się do tego Seacika. No i przebieg jest sto trzydzieści osiem tysięcy pięćset dwadzieścia. A ten tu Volkswagen miał przebiegu, bo zawsze chcecie przebiegi usłyszeć, jakie mają, dwieście trzydzieści tysięcy. Ten za cztery tysiące dziewięćset. Tutaj nie ma nic, a ten Golf tutaj za dwanaście tysięcy dziewięćset, osiemdziesiąt osiem i pół tysiąca przebiegu z dwa tysiące czternastego. Volkswagen Golf Variant jeden przecinek dwa T S I B M T Cup. Coś takiego. Tak to wygląda. Tu kolejny bez niczego. Zobaczmy Zafirę. Zafira też nic nie ma. Żadnej kartki, ceny ani nic. Tutaj A cztery, taka trochę starsza. Zobaczymy to. Tam jest karteczka. A mamy tutaj dwieście osiemdziesiąt trzy tysiące dziewięćset czterdzieści jeden przebiegu. Rocznik dwa tysiące pierwszy, dziesiąty dwa tysiące pierwszy. Cena trzy tysiące dziewięćset. Taki normalny. Teraz tak, tam widzę stoi Golf. Ten taki krótki, żaden kombi. Tu stoi Polo. Tu nie ma kartki. Na Polo jest kartka.
On taki nowszy Polo, a ten Polo tu już jest większy jak ten Golf tam. Te auta coraz większe, kurczę, się robią. Coraz bardziej masywne. dwa tysiące dwudziesty, siedemdziesiąt siedem tysięcy przejechane, osiemdziesiąt P S za siedemnaście tysięcy. Tak się prezentuje w środku. Coraz nowocześniej. Tu powiem, tutaj mam takiego Golfa. No jak tak zobaczycie, to co byście woleli, Golfa, kurczę, czy takiego Polo nowszego? Pięciodrzwiowy, gabarytowo prawie to samo, tak mi się wydaje. Ale nie jestem jakimś tam wielkim, wielkim, nie jestem w ogóle ekspertem. Golf biały, trzydrzwiowy. I za ile? Za pięć tysięcy dziewięćset. dwieście siedemdziesiąt osiem i pół tysiąca przejechane, dziesiąty dwa tysiące jedenasty. No taki. Sami ocencie. Tu mamy Skodę. Pięciodrzwiowa. W tym Golfie są jeszcze tam opony wrzucone, jakieś letnie chyba. W Skodzie to samo. Skoda Fabia. No i teraz cena, cena. Panie, panie, podaj cenę. dziewięć tysięcy dziewięćset. Drugi dwa tysiące piętnasty, a przejechane sto pięćdziesiąt pięć i pół tysiąca. jeden przecinek pięć. Tu nie ma ceny. Volkswagen kolejny, ale bez ceny. No na pewno mają cenę w środku, bo wystarczy podać tutaj o ten numer. Napisane wariant dwa zero T D I S C. Jak podamy tam w biurze cenę, e, numer, no to powiedzą nam cenę, nie? Tu mamy zimno dzisiaj. Chyba plus jeden, nie? <laughs> Minus jeden chyba. Tu mamy Volkswagen. Taki mały tam ekranik w środku. Biedactwo. O, jedenaście tysięcy prawie, dziesięć tysięcy dziewięćset. Przebiegu sto dziewięćdziesiąt tysięcy. Dziewiąty dwa tysiące trzynasty. No i sto sześćdziesiąt P S A. jeden cztery T S I, benzyniak.
Tu coś stoi, też Volkswagen, ale nie ma, nie ma ceny. Tu mamy Skodę kolejną. A ta Skoda jest za czternaście tysięcy dziewięćset, pięćdziesiąt tysięcy przebiegu i z drugiego dwa tysiące dwudziestego. Kombi jeden zero T S I. Kombi. Kombi trochę lepiej wygląda jak te, te normalne. Fabia, no, ale kombi w moim ocenie to chyba trochę lepiej wygląda. Tu mamy Fabia, o tą krótką taką, normalną. I zobaczymy jeszcze, po ile jest. Opony nowe. Widać dziewięć tysięcy. Skoda Fabia jeden zero M P I Active. siedemdziesiąt sześć tysięcy przejazdu, ale co przebiegu. Przebiegu siedemdziesiąt sześć tysięcy. dziewiąty dwa tysiące piętnasty. sześćdziesiąt P S A, dziewięć tysięcy. Białe takie coś. No także tak to tutaj wygląda. Aha, jeszcze możemy sobie sprawdzić, bo widzę, że tam jest kartka. Jednak na tym takim busiku. Volkswagen. I jest to Multivan Kurz D S G. sto pięćdziesiąt osiem tysięcy przejazdu przebiegu. dwunasty dwa tysiące czternasty. A cena, no to widzicie, dwadzieścia osiem tysięcy dziewięćset. Panie, czego to takie drogie? No i takie ceny w kolejnym autohausie czy autokomisie. Także napisz komentarz. Tanio, drogo. Także na tym będę kończył. Pozdrawiam wszystkich, trzymajcie się i niech się wam samochody nie psują. Na razie, hej.